Dzień dobry, witajcie. W końcu wiadomo, coś o okrętach podwodnych zapowiadali, zapowiadali, w końcu powiedzieli, mamy devbloga. Dzisiaj omówimy sobie to, co, to, co zapowiedzieli, czyli zmiany. Nie tylko w okrętach podwodnych, mamy też trochę nowości, także postaram się to dzisiaj skrócić. Omówić devbloga z wczoraj, Waterline'a, czyli co tam, co tam w trawie piszczy. Zaczniemy oczywiście od okrętów podwodnych, których tam pitu pitu, że przeszły drugą drogę. No faktycznie trochę im to zajmuje, ale to mi się podoba, że testują te okręty faktycznie, a nie robią na łapu capu, wpuszczamy i nara, jak to było z reworkiem lotni, gdzie był tak naprawdę jeden test na P T S-ie, pitu pitu i od razu tada i, i wiadomo wtedy, co się stało. Także podoba mi się, że to testują, ale te testy dosyć dziwnie wyglądają, ale zaraz o tym. Co się zmienia w okrętach podwodnych? W najnowszym etapie testowania okrętów podwodnych zostaną wprowadzone następujące zmiany. I to będzie oddzielna piaskownica, będzie oddzielny P T S na testowanie na tych nowych zmian. Przede wszystkim moc baterii zostanie ograniczona w czasie i nie będzie można jej normalnie odzyskać. W zależności od nacji i tieru baterie będą pozwalały na pozostanie w zanurzeniu od pięciu do jedenastu minut w czasie bitwy. To, ta zmiana mi się bardzo podoba. Jeżeli okręt, jeśli okręt podwodny zostanie wykryty, baterie będą zużywane szybciej. Ok. W przypadku wyładowania baterii okręt podwodny wynurzy się i nie będzie miał możliwości ponownego zanurzenia się do końca bitwy. Stan naładowania baterii będzie ważnym zasobem i dowodzący okrętem podwodnym będzie miał możliwość zanurzenia się przez określony czas, pozwalając innym jednostkom zwalczenie okrętów podwodnych. Czyli y, to mi się zmiany podobają, to znaczy, że nie będzie można się zanurzyć na początku okrętem i pozostać w zanurzeniu przez cały czas. W pewnej iteracji y, testowej była taka możliwość i to, ta zmiana mi się podoba. Promień wykrywania okrętów podwodnych będzie, będzie mniejszy, zmniejszał się liniowo, przepraszam, wraz z głębokością zanurzenia. To jest logiczne. To pozwoli na uniknięcie sytuacji, gdy okręt podwodny nagle znika z zasięgu wykrycia. To mi się też bardzo podoba. Czyli im głębiej, tym trudniej nas zobaczyć. Dodano środowisko podwodne dla większości map, zawierające dno i podwodne części wyspy. To usprawnienie, bo może nawigować okrętem podwodnym na mapach w przypadku zanurzenia. Tutaj już to powoli wprowadzają. Na niektórych mapach mamy już, mamy już takie jakby wybrzeża i czasami można nimi utknąć okrętem. Na przykład wczoraj na streamie dwa razy mi się zdarzyło. Także tego. W związku ze zmianami mechanicy wykrywania okrętów podwodnych i zwalczania ich, hydrofony zostaną usunięte z niszczycieli. Czyli na niszczycielach nie będzie, przynajmniej aktualnie na, tej, na tym etapie testowania, nie będzie tego znacznika, który pokazywał, gdzie, gdzie popływaliśmy pod, pod, o, po okręt podwodny, to pokazywało nam takie kółeczko. Pokazywałem na jednym z materiałów, jak to wygląda. Dodano drzewko umiejętności dla okrętów podwodnych, a także umiejętności pomagające zwalczać okręty podwodne do innych klas w grze. W związku z tymi zmianami gracze będą mieli możliwość darmowego resetu umiejętności. Spoko. Dodano nowy typ torped dla okrętów podwodnych. Szczegóły zostaną upublicznione w późniejszym terminie. O, to jest ciekawe. Co to za... Co to dokładnie za yy, za typ torped. Zobaczymy. Następnym krokiem w testowaniu będzie kolejny serwer testowy, a kolejno po nim test publiczny. Czyli tak, najpierw będziemy mieli serwer P T S, czyli tam trzeba będzie ściągnąć oddzielnego klienta i tak dalej. Będę informował o tym, jakby coś na kanale. Dodanie nowej klasy do gry jest znacznym krokiem, który wymaga szczegółowego przygotowania i wielu testów. Tutaj się z nim zgodzę, z nimi w zasadzie zgodzę się oczywiście. W poprzednim roku przeprowadziliśmy kilka testów okrętów podwodnych i wydarzenie Bitwa Okrętów Podwodnych w aktualizacji zero dziewięć cztery. Wyniki były pozytywne, ale nie zdołaliśmy zebrać tak dużo danych, na ile liczyliśmy. Można się było spodziewać, bardzo mało osób tam grało, głównie, głównie boty, ponieważ taki tryb nie był tak przyciągający graczy jak bitwy losowe czy rankingowe. Jeśli dwa testy, dwa kolejne testy okażą się sukcesem, okręty podwodne pojawią się w specjalnym sezonie bitew rankingowych. Tak, dobrze usłyszeliście. Jeżeli dwa kolejne testy okażą się sukcesem, okręty podwodne pojawią się w specjalnym, tutaj pokazuję cudzysłów, sezonie bitew rankingowych na serwerze głównym. Gracze przyz-, przeznaczają na ten tryb dużo czasu, co pozwoli nam na zebranie wystarczającej ilości danych statystycznych i stopniowe przygotowanie okrętów podwodnych do wprowadzenia w inne tryby gry. Pierwsze, co sobie pomyślałem, to yy, nie da się jeszcze bardziej zepsuć bitew rankingowych, wtedy W G mówi potrzymaj mi piwo. Ale szczerze powiedziawszy, z ich strony to wcale nie jest takie nielogiczne. A jak oni tutaj właśnie gracze przeznaczają na ten tryb dużo czasu. Nie da się przetestować tego inaczej, jak wpakować to gdzieś w jakiś tryb, w który dużo graczy gra. Niestety, to jest brutalne, no ale też mi się to nie podoba, nie mówię, że nie, no ale tak już jest, no niestety takim, takim, taki, z takim W G żyjemy. No i ja tutaj się po części czuję odpowiedzialny za to, ponieważ ja nie gram bitew rankingowych, bo mi się nie podoba to, co się dzieje na bitwach rankingowych, więc W G zmusza mnie, że jeżeli będę chciał wam pokazywać okręty podwodne, to będę musiał grać bitwy rankingowe, także, także tego, także nie bijcie za mocno. Tak się prezentują plany. Zobaczymy, jeśli kolejne dwa testy okażą się sukcesem, to jest też jeszcze powinien być znak zapytania, ponieważ yy, a jak się coś, co będzie, jak się nie okażą sukcesem, jak trzeba będzie zrobić jeszcze jeden lub dwa, zobaczymy. Super pancerniki, kolejna nowość. W jednej z letniej aktualizacji będzie miało miejsce nowe, czasowe wydarzenie z superpancernikami. Te okręty mogły hipotetycznie istnieć, jeśli morskie, jeśli morskie doktryny nadal opierałyby się na okrętach artyleryjskich, zamiast oddać miejsce lotnictwu morskiemu. Dwa nowe pancerniki zostaną dodane w tym wydarzeniu. Satsuma, projekt bazujący na pancerniku Yamato z ulepszonymi działami pięćset dziesięć milimetrów w czterech podwójnych wieżach i Hanover, wersja pancernika H czterdzieści dwa z działami czterysta osiemdziesiąt trzy w, w czterech podwójnych wieżach i uniwersalnymi działami baterii dodatkowej kalibru sto dwadzieścia siedem milimetrów. Podczas wydarzenia gracze walczący okrętami dziewiątego i dziesiątego tieru będą zdobywali czasowy zasób, wywiad, który będzie niezbędny do odblokowania bitwy superpancernikiem. Nowa mechanika poprawki ogniowe to jest y, Zostanie dodana specjalnie dla superpancerników. Tutaj będą testować tą możliwość tak jakby skoncentrowanego ognia. Jeżeli oddamy kilka salw w jeden okręt, zobaczcie, w czasie ostrzeliwania wroga za każdą salwą, która trafi wrogi cel lub minie go w niewielkiej odległości, pasek poprawek celowania będzie się wypełniał. Gdy pasek się wypełni, aktywowana zostanie pewna premia, na przykład przyspieszenie przeładowania dział przez pewien czas. Taki efekt będzie można uzyskać kilka razy w czasie bitwy. Jeśli okręt nie strzela do wroga lub przez pewien czas, pasek postępu zresetuje się. Zatem dowódca superpancernika będzie mógł zdobyć doładowanie w bitwie, ale dla maksymalnej efektywności gracze będą musieli dobrze planować swoje działania i umiejętnie pozycjonować się w bitwie, co spowoduje, że styl gry będzie interesujący i zróżnicowany. Sam koncept mi się mega podoba. Taki mini boss w randomach, bo w sumie nie wiem, czy to będzie całkowicie oddzielny tryb, czy to będzie na randomy, bo będzie specjalne wydarzenie, jest tylko napisane, także nie wiadomo dokładnie. Ten koncept mi się podoba, fajne urozmaicenie, ale właśnie, mam pewne ale. Jeżeli będziemy mieli, bo to będzie limit do jednego superpancernika na bitwę, powiedzmy, że to będzie coś ten deseń, bo tutaj też nie ma jeszcze czegoś takiego powiedzianego. I wyobraźcie sobie, że po jednej stronie będzie dobry gracz, a po drugiej stronie będzie gracz weekendowy. No właśnie, no to tyle w temacie, jeżeli o to chodzi, ale koncept jest całkiem, całkiem mi się podoba. Zobaczymy, jak to oczywiście wyjdzie, kiedy w let-, z letniej aktualizacji, no to jeszcze sobie chwilę poczekamy, bo przynajmniej w Polsce mamy jesień zamiast wiosny, także jeszcze trochę się zejdzie. Zmiany w samolotach szturmowych. Planujemy ulepszyć interakcję między okrętami a samolotami szturmowymi, zmieniając mechanikę wystrzeliwania rakiet. Przed wystrzeleniem rakiet samoloty szturmowe będą strzelać karabinami maszynowymi w kierunku, w którym za moment zostaną wystrzelone rakiety. Na chwilę obecną ogień karabinów ma maszynowych nie będzie powodował uszkodzeń, a tylko wskazywał obszar ataku rakietami. Informacja o obszarze ataku wraz z zwiększonym czasem ataku pozwoli dowódcy zwrotnego okrętu, takiego jak niszczyciel, zareagować w czasie ataku, ustalić miejsce uderzenia rakiet i podjąć manewr uniko-, unikowy, zmniejszając tym samym otrzymane uszkodzenia. Mechanika ta będzie testowana w niedalekiej przyszłości. Chodzi o to, że zanim rakiety spadną, to samoloty szturmowe trochę postrzelają z karabinków w miejsce, w którym też rakiety będą spadać, więc niszczyciel, który na pełnej prędkości będzie płynął, będzie w stanie określić mniej więcej, gdzie te rakiety będą spadać, więc będzie mógł próbować te rakiety wymijać. Jak to wyjdzie w praniu? Oczywiście zobaczymy. Są nagrania niby to pokazujące, ale szczerze powiedziawszy, jeżeli ktoś będzie, yy, no, dobry lotniskowiec i tak dalej, będzie w stanie wrzucić te rakiety. Także jak dla mnie niewiele się, niewiele się zmieni. No cóż, zmiany, zmiany, jeszcze raz zmiany. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Yy, szczerze powiem, zobaczymy. Okręty podwodne potestujemy. Pewnie jak tylko pojawi się, pojawi się P T S, to będę streamował. Coś tam nagram z tych okrętów podwodnych jak zawsze. I mnie najbardziej osobiście to ciekawi. Super pancerniki. Ja jestem zwolennikiem dużych dział.
Chociaż moim mainem są co prawda niszczyciele, ale nie mam nic przeciwko superpancernikom. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie w praniu. Także czekam na wasze komentarze. Dajcie znać, jak wy się zapatrujecie na te, na te zapowiedzi i co o tym myślicie. Czekam, pogadajmy. Trzymajcie się, hejo. Pa, pa.